Veteran.
O Boże, ja żyję. Niewiarygodne.
E, Katana, widziałeś moment śmierci?
Nie, nie, nie widziałem, ale Soul stamtąd odbiegał, więc to mógł być on. Ale nie widziałem, jak upadało.
Katana... Ja powiem tak, goniłam zabójcę, ale spierniczył do wenta. E,
ja, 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 ja po chwili dogoniłem dopiero.
A ogólnie... Czemu pokazuje, że Kristor był... Aha. Nie, nieważne.
Mnie troszkę wywaliło, a Kristor nie żyje.
Ale to mógł być szeryf.
Nie wiem, czy by szeryfował pierwsza runda.
No ale po co miałby tak?
Ale nie, że w sensie szeryf mógł go zabić. Albo neutral.
Ale na jakiej podstawie by miał?
Mm, tak.
no może...
Pytanie, po co miał na strzelać losowo?
No, prawdopodobnie z neutralem się po,
Hmm, jak podejrzewam, że jak już jeżeli w pierwszej rundzie, to podejrzewam, że prędzej ewentualnie ktoś mógł być wampir i chciał kogoś zmienić.
Ale poczekajcie, Katana może mieć, wiedzieć to, kim był Kristor, bo może mieć modyfikację Slowpa.
No to by claimnął raczej Slowpa.
No mam, ale nie chciałem tak grać, żeby mówić od razu, no ale no tak.
No,
No jest, był impo.
Hmm.
Mhm. A jakim?
W sensie nie wiem, Pokazuje mi po, po prostu impostor, nie, nie ma, że jako
Czerwonym.
Amnezjak pobrał jego rolę.
No właśnie, czyli mamy wciąż trzech z tego wynika.
Czyli w takim razie Soul może być amnezjakiem, mógł mu zabrać rolę, bo on od tego ciała odszedł, tam było obok.
E, Katana, nie, my razem goniliśmy, e, przynajmniej tak mi się wydaje, bo razem biegliśmy za kimś, kto do wenta uciekł.
Dobra, ale w każdym razie ty albo Soul mogliście być za, y, tymi amnezjakiem i po prostu podnieść po nim to, jak tam przebiegaliście obok tego ciała, nie?
No dobra, ale to jakby to, kto jest amnezjakiem, to jakby trochę chyba mniej istotne. Pytanie, czy wiemy, kto jest zabójcą.
No nie, bo na komsach ta osoba uciekła.
Aha.
Uciekała na komsach i skoczyła do wenta.
Mhm. No, to zawsze już jest jakaś informacja.
No.
Zabija, który umie wentować, to jakby wyklucza parę osób.
Nie mor.
No dobra, to co? To skip i lecimy dalej.
Oczywiście.
Chwila, biorąc pod uwagę, że to impostor padł, czyli to musi być jakiś, czyli to musiał być jakiś neutral, który umie wentować.
Nie, nie każdy impostor umie wentować.
Ale chodzi o to, ale, ale chodzi o to, że była mowa, że impostor umarł.
Ale zabił go neutral wentujący, bo impostor umarł.
No tak.
Duet chyba wiesz, co mam.
Mm, tak.
Dawid jest impostorem.
Nie jestem impostorem.
Asirra się dopiero odciszyła.
Poczekajcie.
Przypom- przypominam, że są jeszcze inne role, na przykład takie dobre, które zabijają impostorów.
Mm.
On jest głośny.
No jednej z dobrych, jednak z, jed, z jednej z dobrych nie możesz mieć.
Mogę mieć i powiem tak. Yy, zobaczcie na taski, zobaczcie na ilość trupów, zaufajcie, to możecie skipnąć.
No
I zobaczycie po skipie, jeżeli mnie nie wywalicie, że jestem dobry.
Dobra, kupiłem to.
Że będziemy mieli dwóch impo, tak?
To, no to gdzie ciało?
Mogę, mogę dodać jedną rzecz?
Tak.
Jak w pierwszej grze mówiliście, że neutral zabił i zwentował, jedynym neutralem zabijającym mo- z możliwością wentowania na tych ustawieniach jest Juggernaut.
Mhm.
Więc proszę się uważać.
Um, a gdzie ciało?
Gdzieś tam przy kamieniu.
Ciało jest pod labem, no trochę pod.
Gdzieś tam przy kamieniu.
Dawid cię zabił i mówi, że zabił na
Mm.
Tak.
No.
Ale skipnijcie, zaufajcie mi.
Eee. A jak, jak stare jest to ciało?
Świeżutkie.
Krótkie.
pięć sekund, cztery.
Giga świeże, bo ja, ja właśnie prawe paliwo robiłam, tego nie było.
pięć, cztery sekund.
Hornet wychodził w ogóle z laba po rakiecie.
No właśnie chciałem powiedzieć, że ja, że ja w labie byłem z Hornetem i Tanonem, ale pod koniec zgubiłem ich.
Cała armia przyszła.
No ja wszedłem do specimena.
Dobra, cicho.
Hmm. Które mogą mnie sieknąć. A nie sieknęli, Asirrę sieknęli.
Hmm.
Wiecie, z impostorem ogólnie.
Co?
Dobra, poczekajcie, poczekaj, ja mam mikrofon.
No. No wiem.
E, więc teraz pytanie, Brief i Tanon, nie zostawiliście przypadkiem Gawika w specimenie?
Zostawiliśmy.
E, tak się składa, zostawiliśmy Soula.
No, pół Gawika.
Tylko żywego.
Mhm, teraz wy wybiegacie dołem.
Ja Gawika, chociaż on przez dolne deko przechodził, ale ja wchodziłam już do dolnego deko, e, Tanon chyba za mną został.
Tak. Bo ty się tepasz przez drzwi.
Hmm.
<laughs>
Hmm. A ile było impostorów?
E, trzech było.
Impostorów jest cały czas.
Bo przypominam, że amnezjak rolę podniósł. Impostorską.
Mhm.
Ale pamiętajmy, co Gawik powiedział wcześniej, to
Mm.
No,
że może być...
No, no Gawik mógł zabić neutrala. To jest opcja.
Albo mógł być impostorem.
na pewno jest.
No, mógł być impostorem też. Się...
Albo mógł być szeryfem i strzelić w jakiegoś.
Ale po kiego miałby strzelać jako szeryf tak z dupy?
Nie wiem.
Hornet, a...
Znaczy, znaczy, znaczy wiesz, było parę oskarżeń, to.
Dobra, czekajcie, to, to ja mam inne pytanie. Gdzie kto był? Hornet, gdzie ty byłeś?
Eee, boiler room.
Okej, dobra. Um, a po, po pozostali? E, nie wiem, Pewex?
Ja teraz jestem w zasadzie przy śmieciach. W O dwa.
Okej. A... Soul?
E, Ja zaraz w laba będę, bo ja miałem właśnie z laba wychodzić, bo się skanowałem na medbayu.
Okej, a Rexer?
No ja jestem w elektryku i widzę Peach, która jest mordercą.
Co? Ale czemu morderców
Co?
Jak to jest w elektryku, Steve?
zaraz?
Masz krew na rękach, Peach. No przyznaj.
Jeszcze cię nie zabiłam.
Jeszcze.
Kogoś innego zabiłaś i masz krew na rękach po niej.
No bo ja nie wiem, czy nie dostanę niedługo jakiegoś amnezjaka czy coś, no to dlatego mówię jeszcze nie.
No.
Hmm.
A ty, Priv, gdzie jesteś?
Dobra, ja tak się... E, ja w elektryku również.
A.
No, Tanon to wiem, że wychodził z dolnego, z dolnej dekontaminacji.
No tak, tak.
Turet wiem, że jest w specimenie.
No, ja dokładnie na Vitalsach.
Mm.
Nie wiem, ja podejrzewam Tanona i Brief, możecie jednego wygłosować albo skipnąć.
Co?
Ja, ja też podejrzewam Priv, jestem pewien przekonany w stu procentach, że jest impostorem.
Mamy sześć...
No dobra, ale Rexer, my widzieliśmy się dosłownie przez chwilę w elektryku i skąd zakładasz, że to ja zabiłam?
Jest wiele ról.
Jeżeli, jeżeli twoja rola y, mówi, że jestem czerwona, no to jak mówiłam, nie wiem, czy nie stanę się za jakiś czas amnezjakiem przypadkiem.
Rola mi działa.
Albo mniej przypadkiem.
Hmm.
Rola, rola działa tylko jak ktoś zabije.
No to jesteś guardianem Tanona.
Co?
No.
No?
E, akurat nie Tanona, ale niech...
Wow, mam Guardiana.
To ja powiem, że on nie jest guardianem, bo ja miałam guardiana i mój guardian nie żyje.
Mhm.
A, szkoda.
Jeszcze bardziej kolorowo.
Czyli nie mam Guardiana.
Czyli Asirra mogła mieć amnezjaka i wzięła...
Wzięła rolę co?
Mogła, nie mo... Mogła, nie musiała.
Dobra,
Znaczy mój Guardian padł w tej turze.
Mhm.
Mhm.
W sensie...
Był nim, prawdopodobnie był nim Katana. Prawdopodobnie, ale nie, nie mam stu procent pewności.
Ja bym skipnął i na taski to zrobił.
E, to jeżeli potencjalnie Katana był Guardianem, to wiesz może kiedy rola ci się zmieniła?
Co? Co?
Mm.
W jakim sensie rola się...
Ale- ale
Przecież jak Guardian ci zginie, to...
Znaczy z pięć sześć sekund temu?
Normalnie.
Mhm, czyli tyle musi mieć jego ciało plus minus.
Dobra, głosujcie na priv.
No głosujcie na priv,
Nie.
No.
nie ma co skipować.
Fajnie. Wystarczą trzy kile prawdopodobnie i skipuję.
No to nieźle. To co, reaktor? Nie będą chcieli mnie zaciukać. Zrobię sobie ten boiler room. Zostaje mi osiem sekund. Weirdly, brief. Poczekam sobie. Ojoj.
Hmm.
W końcu Priv nie żyje.
E, dobra, mamy dwóch impostorów mniej.
Okej, a Soul teraz uciekał od ciała Tanona.
Co?
No, w elektryku. Uciekałeś od Tanona.
Nie uciekam od Tanona.
Uciekałeś od Tanona. Zostaw- zabiłeś go na downloadzie i uciekałeś do dołu.
Nie, nie?
Tak, tak.
Ale ja mam nadal bekę z tego. Co tu się wydarzyło?
Ja jestem Flashem, ja jestem szybszy. Ja się widziałem.
To się nie śmierdzi, Turet.
No, śmierdzę. Hmm. Ale nie.
To się umyj, jak śmierdzi.
zabiłeś. Zabiłeś.
Szczerze, możemy wywalić Soula.
Zabiłem Tanona.
No, zabiłeś Tanona.
No, przyznam się.
Turet, jak, Turet, jakbym miał zabić Tanona, to bym to zrobił w poprzedniej rundzie, bo byliśmy, bo byłem z nim przez większość rundy.
Stary, ale właśnie powiedziałeś, że go zabiłeś.
No właśnie.
No właśnie.
Powiedział, nie, powiedziałem, że gdybym miał zabić, to bym go zabił w poprzedniej rundzie.
Nie, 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 ale no, no tak, teraz tak, ale chwilę temu powiedziałeś, zabiłem Tanona.
Tak.
No.
Powie, powiedziałem, że nie zabiłem. Może mi mikrofon nie złapał tego słowa nie.
Dobra, róbcie co chcecie. I tak mamy dwóch impostorów mniej.
Powiem wam tak, y, mam pewne jakby przypuszczenia, żeby uważać, że Tanon mógł być impostorem. E, dlatego trochę jestem w kropce, czy Soulowi uwierzyć, czy nie.
W sensie, widziałem, że zabił Tanona, więc...
No, a na...
Ja, ja tam w sumie weź pod uwagę, że Tanon w Priv łaził, a Priv już było powiedziane, że się okazało, że była impostorem chyba.
Dobra, Birchley,
Nie była.
Nie wiadomo, nie wiadomo, co z tej była.
Birchley, Birchley i Priv byli impostorami, tego jestem pewny.
A ty to, mordo, skąd wiesz w momencie, kiedy jesteś z daleka od wszystkich?
E, bo tak jakby...
Top, top dziesięć snitch claimów.
Mm, no właśnie.
Hmm.
Po prostu zaufaj mi, a po grze się dowiesz.
<laughs>
No, po grze jak Hornet będzie z dwoma trupami na ekranie.
Um.
Już się kompletnie <laughs> pogubiłem, co się dzieje.
Głosuj, głosujcie na Soula albo na Skipa.
Hmm.
Nie, mamy mało tasków, ja bym to... No, na taski chyba to wygramy. Chyba nie mamy chyba żadnego awczącego ducha.
Nie wiadomo.
Hmm.
Jeszcze neutral? Albo... Ale beka z tego, <laughs> ja pierdzielę. Po, podchodzą, tak, to mnie zabić. Dzień dobry. Dexter naprawił światło, okej. Abym radził uważać na mnie. Okej, fill canisters.
Ciało na skanie.
Czekaj na Asirra.
Mhm.
Już możesz.
No to ciało na skanie i Turet zabił.
E, tak, zabiłem. Mhm. I jestem teraz z Hornetem w O dwa, więc totalnie druga strona mapy.
No właśnie, coś mi tu nie zgadza się. To albo ty, albo ty
Ktoś który...
No ale to ciało to trzyma sekund, Hornet.
zabiłeś...
Zatem niedawno cię widziałem w elektryku, jak tam chodziłeś.
Mhm.
Miałem tureta, który jest czerwony, krwawy.
Tak, jestem najczerwieńszą osobą na świecie.
Nawet mój kolor jest czerwony. No nie wiem, ja byłem teraz z Hornetem na drzewku, więc ty pewnie zabiłeś i próbujesz mnie wkręcić.
Nie zabiłem.
Albo Asirra zabija, poczekajcie, bo jeszcze Asirra może być.
Albo Asirra.
Asirra nie zabił.
Ja grzecznie wylazłam sobie ze specimena. Nawet nie zauważyłam tego ciała, przyznaję.
Ciało było na skanie, więc mogłeś nie widzieć. A to
No, do tasków jest daleko, bo ktoś nie robi tasków.
Ale Rexer generalnie yy, raczej nie, nie zabiłby tego, bo dosłownie minąłem go przed sekundą, tyle co doszedł i zgłosił od razu, więc...
Hmm. No nie wiem, ja byłem...
A też mi yy, te, też jakby no, mogłam nie, nie zauważyć, tak? Mogłam być parówą.
No tak.
No, większość osób by nie zauważyła.
Hmm, możemy to jeszcze skipnąć.
No nie skipujemy, mówię, Turet na pewno.
Byłem z Hornetem na tym drzewku. No tak, tak, ja byłem na tym drzewku z Hornetem faktycznie teraz. Wcześniej tego Saula.
Nie byłeś z nim na pewno, a na pewno nie
No jestem Hornet.
A, ale był, był, był w O dwa,
wystarczająco.
Jestem z tobą.
był,
No nie wiem,
No.
był.
on być, na pewno niedawno, niedawno go widziałem, więc na pewno zbyt długo z tobą nie jest. Pewnie z pięć sekund z nim jesteś i myślisz, że jest clear.
No trochę dłużej jesteśmy.
No super, ale ciało ma jakieś piętnaście sekund.
Hmm.
Jak piętnaście sekund temu to nawet jeszcze cooldown nie zszedł.
No właśnie.
Szedł, szedł. Hornet szedł.
Nie wiem, coś, coś mi ten Rex nie pasuje.
Chyba, że, chyba, że Juggernautem turret. No to wtedy.
Dzisiaj sam mówiłem, że musi być Juggernaut, bo jako jedyny może być wentu-, wentującym neutral killerem.
Jak ktoś powie, ktoś powie, nie był Juggernautem, bo ktoś tam wentował jakiegoś neutrala, ktoś zabił, ktoś mówił.
Zresztą Rexer dużo miałem okazji zabić cię wcześniej.
No dobra, stary, ale może być traitorem teraz.
Traitor wątpię.
No mógł się wykluć traitorem. Ale mógł.
Też wywalił Soula, który był ostatnim impostorem.
Co robimy?
A była
Mm, nie.
Nie wiem, przyznam szczerze.
W sumie chyba można jeszcze skipnąć.
No dobra.
No nie wiem, Rexer coś tam na mnie próbuje powiedzieć. Mówił, że Gawik zabił, a Gawik w końcu nie był. Nie wiem, co ty tam grasz.
Tego nie wiemy, czy nie był.
No, w sensie, jak tego go wy... Nie, tam zabi-, zabili go, no to dalej było trzech impostorów.
No.
Więc...
Mógł być neutralem albo być po prostu szeryfem.
No ale to było takie trochę blind guess, więc nie wiem, ja bym skipnął na razie.
Asirra?
Poczekaj, daj jeszcze live.
Ja myślę, bo przyznam szczerze, że robi, robi się po prostu niebezpiecznie, nie?
No tam, duch do roboty. Nie wiem, kto tam został.
Oj, oj, było niebezpiecznie.
Boy.
Ja mam tiebreakera. A, do boiler roomu, okej. Dobra, nie wiem, czy zdążę. Ciemno jest. Wywal się. Oj, oj.
Oj, Asirra.
Słucham.
No, w trudnej sytuacji jesteś.
Bardzo trudnej.
Ciało jest przed elektrykiem, ja byłem z Hornetem na sam koniec.
Które wybiegał z dołu.
No i
Mm, Gdzie jesteś?
powiem ci tak. E... Turet faktycznie moim zdaniem jest, jeżeli... Um... Chociaż w sumie teraz nie wiem, który z was jest impostorem, a którego kryje.
No nie no, ja byłem z Hornetem też teraz na koniec.
Byłeś z Turetem przez... Turet byłeś z Hornetem przez ostatnie dosłownie dwie sekundy.
Dłużej niż dwie sekundy.
Nie no, trochę więcej.
Nie, nie byłeś dłużej. Hornet siedział na drzewku, a ty do niego podeszłeś dopiero i potem we dwójkę przyszliście z powrotem na drzewko.
Byłem dłużej. Tak.
W ciągu sekundy. Jeden i drugi skaka po wentach, albo nie wiem.
Dłużej byliśmy razem.
Więc jakby...
Nie wiedziałem, że moja rola ma taką sposobność ukrytą.
Hmm. No, ciężko wentować traperem.
Jakby, sorry, w momencie, gdy światło zgasło, Turet był w elektryku, ty Hornet byłeś na drzewku. Turet do ciebie przyszedł, a po, w ciągu sekundy, a potem we dwójkę w ciągu sekundy znaleźliście się z powrotem w elektryku.
Hmm.
Jakby...
No nie wiem, ja daję na Asirrę, ty Hornet jak dałeś?
Ja byłam przez całą tą rundę w admin, na admin panelu, praktycznie.
No cóż, najwyżej będzie przegrana.
Dziękuję za potwierdzenie.
Pięć impostorów.
A...
Umarłem.
O Jezu.
Preview.
Nie, ale że Hornet!
Jak to wygląda?